Znamy już dwie własności pochodnych i jeszcze brakuje nam do kompletu kolejnej, trzeciej, a mianowicie wzór na pochodną funkcji złożonej. Więc na przykładzie jakiejś innej funkcji pokażę stąd, dlaczego musimy właśnie korzystać z takich wzorów. Jeżeli mamy policzyć pochodną funkcji sinus 2x, to pewnie zapisalibyśmy to jako cosinus 2x. Ale to jest błędny wynik, musimy tutaj jeszcze zapisać dwójkę. Ta dwójka bierze się stąd, że tutaj mamy jeszcze 2x, skąd coś to musi wnosić do naszej pochodnej. Więc, żeby zapisać taki ogólny wzór, musimy zrobić to w ten sposób. Jeżeli mamy funkcję f, która zależy dodatkowo od jakiejś funkcji g od x, tu już się robi taki piętrus, i musimy policzyć pochodną z tej funkcji, to równa się ona pochodnej funkcji f od x pomnożonej razy pochodna funkcji wewnętrznej, czyli g od x. I teraz zastosujemy to tutaj. Nasza funkcja f od x to sinus 2x, a nasza funkcja g od x to 2x, więc liczymy pochodną funkcji f od x, wychodzi nam cosinus 2x razy pochodna funkcji g, czyli pochodna 2x, a to jest po prostu 2, więc stąd mamy cosinus 2 razy cosinus 2x. I tak samo możemy policzyć sobie na przykład jakąś inną pochodną, tak na szybko wymyślę. Zróbmy tutaj cosinus x kwadrat i stąd pochodna. Więc liczymy pochodną kosinusa. Pochodna kosinusa to minus sinus, więc mamy minus sinus i teraz argument x kwadrat. I mnożymy to jeszcze razy pochodna funkcji wewnętrznej, czyli pochodna x kwadrat to jest 2x. Więc naszym ostatecznym wynikiem jest minus 2x sinus od x kwadrat. I w ten sposób liczymy pochodne funkcji złożonej.